Witam, jestem TheVoraxs, a to jest kolejny odcinek mojego drugiego sezonu Minecraft. Drugi odcinek, tak. Kurczę, jak już mówiłem, zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, jedynie z taką różnicą, że przespałem się i... A nic, wyruszamy. Chciałem, przed wybudowaniem domu chciałem przeżyć jakąś porządną, prawdziwą, taką fajną przygodę. Ała. Kurde. Nie, krowy. O to mi chodziło. O, o, i nawet owieczki są.
Patrz, ja owce jadą.
No proszę. No kurde, come on, come on, come on. Op. Masz, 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 okej. Ach, najbardziej... O wiem. A nie, myślałam, bo się świat jeszcze regenerował i mi się wydawało, że liście w powietrzu stoją.
Idę.
Nie wiem. Nie wiem, co teraz będziemy robili. Na razie podróżujemy cały czas. Podróżujemy, szukamy... Może jakąś jaskinię znajdziemy, nie wiem.
Zamieszkamy.
Może tam się nawet osiedlimy, no usiedlimy chciałbym powiedzieć. Zauważyłem, że na terenach zimowych bardzo dużo owieczek się respawnuje. Znaczy w tej wersji nie respawnują, ale tak gdy się świat stworzy, to zauważyłem, że tutaj, nie wiem. I ziemia tutaj taka inna jest. Bardzo lubię tereny zimowe. Mi się one podobają. Świnia? Jeee, świnie. Oje. Wow, ale bajer. Wow, dobra. A teraz poddaj się świnio. Ej, nawet nie dałaś mi mięso. O, dałaś mi mięso.
Kurde, ja tego kobla nie zabrałem swojego. A tam i tak mam jeszcze. No, czemu świnki czasami dadzą mięso, czasami nie dadzą mięsa. O, tu ich jest więcej. Nie uciekaj, stój ładnie. O, masz. Dlaczego? <laughs> Kiedyś było tak, że się uderzyło zwierzę i one nie uciekało. To było troszeczkę głupie. Teraz one uciekają. O, nie, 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 ale nie skacz tak, świnko. To przecież to jest twoje przeznaczenie zginąć z moich rąk. Gdzie? O, tu jesteś. No, tam mało ty mięsa w ogóle nie dajesz. Świnie, znowu. Dobra, to te świnie sobie. Wow, ale fajny wodospad. Kanion! Kopalnia! Czy ja tam widzę kopalnię?
Tak.
I pająka!
Jaskiniowego. Kop, kop musi.
Czekaj, czekaj. Kurczę, ja bym tam jest żelazo i wszystko, ale... Kopalnia, ale potwory też. Tam też są potwory. I ciemno. Skaczemy. Nie? Skaczemy! <laughs> Tam ja przeżywałem. Jak skakałem, to przeżywałem większe upadki. Pajączku? Zomek tam jest też jest. Nie lubię kanionów. Ale to jest o kurde! Oj. Mamy jeszcze trochę wełny użyjemy. A nie ten przycisk. Teraz skaczemy. A, zjedzmy coś przed pójściem tam. Nie ma łuku. Ej, śnieżką rzucę pająka, śnieżką rzucę pająka.
Czekajcie. Śnieżką, rzucę się pająka śnieżką. Tylko muszę sobie łopatę zrobić. Okej, tyle nam starczy. I rzucimy pajączka. <laughs> Jej, dynie tu są. Za sekundkę po nie pójdę. O, o. <laughs> Został. Ej, dlaczego tu pisze śnieżka, jak to są śnieżki? Pająk, cioto. Nie lubię tam schodzić, nie lubię po jaskiniach chodzić na poziomie łatwym, ale tam jest przecież jaskinia, tam jest kopalnia! Chyba na peaceful sobie zmienię. Ale pochodni też nie mam. No. No tam jest węgielny. A. Kurczę. Nie lubię, ja nienawidzę jaskiń na potworach. No ja mogę wyjść, ja mogę 10 nocy przeżyć z potworami. Nie, bez spania. Ale chodzi... A, dynie! Zapomniałem. Więc zapomniałem o nich niemal. What? Nie! Ale cię. Bym się hejsnął. Jedna dynia, drugiej dyni. Nie wiem, pójdziemy tam i pająkowi z dynki przywalimy. O, tu jest jeszcze dynia. Kiedyś w tej wersji czasami znajdzie się takie małe, ale nie wiem. Nie wiem, skąd te dynie się biorą. Fajnie, że zrobili dynie, ale... No, też. Okej, będziemy powoli już kończyli ten odcinek.
A o, tu jest też węgiel. A tu jest węgiel, no to w następnym odcinku tam pójdziemy, bo teraz tu węgiel. Tam też wprawdzie był, ale zawsze wolę mieć przy sobie. Okej. O, słoneczko zachodzi. To też już oznaka, że trzeba będzie, że filmik jest już około 10 minut, to trzeba będzie kończyć. Powolutku. No, wskakuj, come on. Hop, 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 hop. Na szczyt góry, na szczyt góry. Hop. Się wspinamy. Hop. A, słoneczko. A, okej, słoneczko zachodzi już, to byśmy musieli kończyć powoli ten odcinek. Ja muszę gdzieś przenocować się. Kurde, gdzie tu przenocować? Okej, tu gdzieś przenocujemy. Okej, a więc komentujcie, subskrybujcie, oczekujcie następnych odcinków. Żegnam się z wami. Siema.